Drodzy nauczyciele społecznej czwórki.
Waszego święta.
Dnia Edukacji Narodowej. W imieniu wszystkich uczniów naszej szkoły chcielibyśmy złożyć Wam najlepsze życzenia.
Do dystansu i humoru!
Dużo czasu na pasję. Śmiechu, który nie schodzi z twarzy.
Tej liczby powodu do stresu.
By to, co robicie,
sprawiało Wam przyjemność i dawało Wam szczęście.
Do wytrwałości w wykonywanej pracy.
Do osiągania wyznaczonych celów.
Tworzenia cudownych wspomnień
w murach naszej szkoły i poza nimi.
Pozytywnego nastawienia każdego dnia.
Dziękujemy, że jesteście!